Cześć kochani! Dzisiaj chciałabym y, przedstawić Wam mój haul zakupowy i tutaj teraz przedstawię rzeczy, które zaczęłam kupować od powiedzmy lutego, więc y, luty, marzec i teraz jest już koniec kwietnia. Co prawda w kwietniu chyba kupiłam najmniej rzeczy, najwięcej w marcu, ale co? Zaczynamy. Yy, teraz tak, może na sam początek pokażę rzeczy sportowe. I to są krótkie spodenki Nike. Kupiłam je dosłownie za dwadzieścia złotych w second handzie. To, co jest fajne, one na pewno nie prześwitują i dobrze podtrzymują i dodatkowo wcale nie są aż tak krótkie, jak myślałam, bo sięgają mi tak do połowy uda. Aha, czyli spodenki kupiłam we Wrocławiu, bo haul będzie ogólnie zbiorczy z różnych miejsc. E, następnie mam koszulkę, którą kupiłam na Florydzie w Targecie. I tak naprawdę mm, to jest jedyna rzecz, którą kupiłam z takich ciuchów ogólnie w Stanach, jak tam teraz byłam. Ona e, wróciła dopiero z prania i właśnie dzisiaj ją z powrotem założę, bo to jest moja ukochana już koszulka i zapłaciłam za nią tylko e, chyba czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów plus podatek, czyli i tak, i tak jak przeliczymy, to e, bardzo taniutka, a świetnie odprowadza e, właśnie wodę i, i bardzo szybko wysycha i jest bardzo leciutka, komfortowa. Naprawdę jestem zadowolona, plus jest w fajnym kolorze. Nie wiem, jak to kamera oddaje, ale ona jest taka pomarańczowo-różowa, mocno odblaskowa, więc bardzo mi się podoba. Kupiłam sobie kolejne Nike. <laughs> Zdecydowałam się na te, no bo po pierwsze kolor. Postanowiłam, że y, trochę przeczekam z różem, bo wszystko, co ostatnio zabrałam na siłownię, było koloru różowego i aż mi było tak dziwnie z tym, bo miałam tak koszulkę różową, spodnie, znaczy spodnie miałam czarne, ale buty miałam różowe, ręcznik miałam różowy e, i taką opaskę tutaj do, na rękę do biegania, żeby telefon sobie wsadzić, też była różowa, więc wszystko było różowe. No i stwierdziłam, że koniec z różem, także kupiłam coś e, trochę innego, fioletowe buty i to są Nike Flex dwa tysiące czternaście Run. I tutaj e, po prostu Nike Flex. E, linia z dwa tysiące czternastego roku, tak jak tutaj piszę, i są bardzo leciutkie, bardzo wygodne, przewiewne, no bo tutaj mamy siateczkę, więc mam nadzieję, że się dobrze sprawdzą. E, I jeżeli biegamy głównie po bieżni, a ja biegam głównie po bieżni, to w miarę płaska podeszwa, tak przynajmniej mi mówił pan, który mi pomagał dobierać te buty, więc y, tak wyglądają moje Nike. Jeżeli chodzi o haul sportowy, to już wszystko. Jak już jesteśmy przy butach, to może dokończmy.
Najtańsza rzecz, którą mi się udało kupić, to te japonki z Sinsay. Tutaj mamy mm, motyw pasków, czyli coś, co jest bardzo modne, plus flamingi, które uważam, że wyglądają przeuroczo. Głównie kupiłam je na siłownię, ponieważ gdzieś mi przepadły wszystkie klapki japonki na lato, a te są typowo gumowe pod prysznic, idealne. I teraz tak, ja za nie dałam dziesięć złotych, więc nie oczekujmy za dziesięć złotych cudów. E, dlatego miałam je na sobie dwa razy, jak kupiłam, chodziłam w nich po domu, po mieszkaniu. I już zaczęło tutaj schodzić i raz je ubrałam pod prysznic, no i tutaj właśnie te flamingi i biały pasek już na piętach schodzi. No trudno, ale tak jak mówię, to jest na siłownię głównie pod prysznic, ewentualnie latem jak będę jechała na plażę, ale to też tylko wsiadam do auta, jadę na plażę, ściągam przy linii piasku buty i idę już na boso po całej plaży, więc też mi to jakoś bardzo nie przeszkadza. A ogólnie w lato najczęściej chodzę w sandałach. Kolejne buty, które kupiłam, to z myślą o wakacjach przede wszystkim, ponieważ, tak jak mówiłam, latem najczęściej chodzę w sandałach, z tym, że na Florydzie jest taki problem, że mm, tam pada codziennie, jak jest lato, bo jest po trzydzieści parę stopni, jest strasznie mokro, te chmury się zbierają, zbierają, a potem około szesnastej, siedemnastej, osiemnastej jest burza. I ja właśnie nie chcę kup- nie chcę typowo nosić kaloszy, no bo nie oszukujmy się, dalej trzydzieści stopni plus kalosze to jest, to jest naprawdę męczące dla stóp yy, i dlatego zdecydowałam się na meliski, które są z gumy z Brazylii. Yy, I teraz zastanawiałam się nad yy, czarnymi, właśnie z takim beżowym kwiatkiem, ale po prostu nie było w moim rozmiarze, więc postawiłam na te, mm, wiecie, też, też yy, o tyle dobrze, że bardziej wiosenny, letni kolor, jaśniejsze. Z tym, że tutaj, co mi nie odpowiada, no to one się strasznie szybko brudzą, jeżeli jadę samochodem, więc tutaj na piętach. Plus jest taki, że będę je nosiła głównie na wakacjach, yy, gdzie ja nie jeżdżę autem, tylko jestem pasażerem, więc tutaj na pewno się nic nie będzie działo. No i trzeba je od samego początku czyścić. Ja, żeby dłużej utrzymały zapach, trzymam je w tym pudełku w szafie. Najczęściej nie trzymam butów w pudełkach, ponieważ przy samym wejściu mamy właśnie szafę na buty i tam wszystkie buty stoją. No ale w każdym bądź razie, mm, tak, chcę, żeby pachniały. No i one faktycznie pięknie pachną. Tylko nie już tak intensywnie, jak je kupiłam, więc postanowiłam, że wracamy do pudełka. I już ostatnie buty. Są to buty, które o dziwo są wygodne, nie obtarły mnie. Zaraz jak Wam pokażę obcas, to pewnie niektórzy z Was się będą śmiać, bo dla Was to może nie być obcas. Ale dla mnie to są wysokie buty i mówiąc, że są wygodne, mam na myśli, że mogę je założyć na cztery godziny, nie więcej, ponieważ ja na obcasach nie chodzę, wolę płaskie, wygodne buty. I są to takie y, zwykłe buciki na obcasie.
Kupiłam je w Niemczech, dałam za nie trzydzieści euro i to są buty z Deichmanna. I yy, co jest fajne, one są ze skóry, więc teraz euro stoi za cztery złote, trzydzieści euro to jest sto dwadzieścia złotych za skórzane obuwie, gdzie jakość jest bardzo dobra. Mm, miałam je już na sobie kilka razy, wyglądają jak nieużywane. No i tak jak mówię, przede wszystkim mnie nie obtarły, więc tutaj jest super duży plus dla nich. I są bardzo mięciutkie, wygodne, tak jak już wspominałam, i pasują dosłownie do wszystkiego. Kolejna rzecz, którą kupiłam, to spodnie. Ja najczęstsze spodnie, jakie mam, to o, po, mogę Wam od razu pokazać, bo mam je na sobie. To są takie zwykłe spodnie bez zamka, za to na gumce. Akurat kupiłam w H and M-ie, H and M, jak chcecie to wymawiać, H i M, obojętne mi to. W każdym razie one są zwykłe, proste, jeansowe, na gumce, bez zamków i mam jeszcze takie same w kolorze czarnym. No i postanowiłam, że przydałyby mi się jakieś trochę inne spodnie. Więc e, mama mi ogólnie kupiła e, dwie bluzki ze Stradivariusa. Ogólnie jedną Wam zaraz pokażę, z czego e, druga e, no po prostu nie wyglądała w niej korzystnie, więc wymieniłam ją i dopłaciłam do spodni. I tutaj mamy spodnie ze Stradivariusa. Takie ciemne, z wytarciami i z dziurami. Moja babcia zapytała się, czy sobie kupiłam dziurowe spodnie i czy jestem poważna. <laughs> Także e, tak, kupiłam sobie dziurowe spodnie i jestem z nich bardzo zadowolona. E, Co mogę powiedzieć? E, Jeżeli chodzi o jakość, ogólnie byłabym bardzo zadowolona, gdyby nie te duże dziury i tutaj ja musiałam sama podklejać, podszywać te łaty, bo oni tutaj dali łaty pod te największe dziury, żeby się dalej nie rozrywały, tylko że oni to przykleili klejem i ten klej niestety e, jeszcze przed pierwszym praniem w ogóle się, w ogóle przestał kleić, przestał działać tak jak należy i te łaty po prostu odpadły. Więc mm, to, tą drugą, jak już tylko zobaczyłam, że jest nadszarpnięta, to od razu zerwałam, żeby yy, nie zgubić. Yy, w sumie głupio zrobiłam, mogłam od razu podszyć, byłoby mniej roboty i na pewno byłoby to równiej zrobione, bo ja nie mam zdolności jakiejś do szycia, ale myślę, że jeszcze oddam babci do poprawki te spodnie, ponieważ tak podszyłam, że hmm, usiadłam, mocniej naciągnęłam spodnie i słyszałam, jak ta nitka, którą dopiero co przeszyłam, odpadła. <laughs> No, także polecam się na przyszłość. Ale ogólnie spodnie oprócz tego jednego mankamentu super. Yy, bardzo ładnie się układają, delikatnie, delikatnie się rozciągają, po prostu na takiej zasadzie, że są wygodne, ale nie lecą z tyłka i ogólnie jestem bardzo zadowolona. Kolejna rzecz ze Stradivariusa. Tak jak mówiłam, mama mi kupiła jedną bluzkę plus drugą bluzkę i to jest bluzka, mm, w której się zakochałam yy, i Szczerze mówiąc, mam bardzo podobną <laughs> z Zary. Ona też ma takie, e, taki kształt ramionczek i tutaj jest, y, tutaj jest gładka, tutaj ma odcięcie i taką kratkę, więc ja uznałam, że są zupełnie inne, bo przecież ta jest cała w koronce, e, prawda? Na pewno mam rację. W każdym bądź razie, co, coś dziwne, to jest S i ona jest na mnie luźna. Ja przeważnie noszę M-ki, więc tutaj trzeba na pewno brać poprawkę na rozmiarówkę. Mm, one cały czas są dostępne. Jestem tą bluzeczką zachwycona, kocham ją, to jest jedna z moich ulubionych rzeczy teraz na wiosnę i lato. I powiem szczerze, że ogólnie te wszystkie bluzki, które sobie kupiłam, to bardzo dobrze się w nich czuję we wszystkich i bardzo lubię je nosić, więc y, dobrze się spisałam na te, na te dwa sezony. Y, a więc tak, to jest bluzka z Zary, to też jest S K. Y, I to, co mi się podoba, to to, że też ma paski, czyli motyw, który jest modny, a jednak jest inna. Y, tutaj jest super z tyłu, jest dłuższa, ma bardzo ciekawe wycięcie z boku. Y, no i tutaj też tak sięga mm, trochę dalej, na, na pewno sięga dalej za pępek. I bardzo właśnie mi się podoba przez to, że można do bardziej obcisłych spodni ubrać, może nawet leginsów, jeżeli ktoś ma zgrabne nogi i, i na pewno będzie ładnie wyglądać. Plus jest klasyczna, tutaj ma taki materiał typowo jak koszule są zrobione wyjściowe, na przykład męskie. Tutaj trochę cieplejszy, więc mam nadzieję, że nie będzie za, za ciepła na lato, ale noszę ją na chwilę obecną i jestem zachwycona. Kolejna rzecz jest z Mango i tutaj y, już jest M K. Kupiłam ją w Venlo w Holandii. Y, to, co mi się podoba, że ona może być bardzo elegancka, a możemy ją ubrać do jeansów, y, tenisówek i wygląda y, bardziej normalnie na co dzień. Y, ma też bardzo ładny detal pod spodem, taki materiał ciemno-niebieski y, i, i bardzo, bardzo ją lubię. Mam nadzieję też, że właśnie nie będzie za gruba na lato, ale, <laughs> ale na przykład na wieczorne wyjścia też się na pewno sprawdzi. Kolejna bluzka, kupiłam ją na super przecenie w House'ie i dałam za nią jedyne e, chyba dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, tak, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I tutaj mamy bluzkę, tak jak mówiłam, z House'a. E, Motyw kwiatowy, zawsze kwiaty latem i wiosną są modne, więc też jestem tutaj bardzo zadowolona i jak widzicie, ten motyw kolorystyczny też jest bardzo podobny. Biało, <laughs> niebiesko i odrobina różu. Także na co dzień, do marynarki też bardzo fajnie wygląda. Bardzo, bardzo lubię. I już ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o ciuchy, to też jest House i też bierzemy mm, poprawkę na rozmiarówkę, bo tutaj jest S K i już byłam w tej koszulce, właściwie to chyba w większości byłam, nawet jak nie we wszystkich filmikach. To jest Bored of You i tutaj mamy różowe róże. Tutaj też ma delikatny detal, zwinięte rękawki, więc takie drobne rzeczy, a, a robią różnicę. Jestem też z niej bardzo zadowolona, jest leciutka, fajny materiał, także polecam. W filmiku z toaletką yy, powiedziałam, że nie mam różu i że nie zamierzam w najbliższym czasie żadnego kupować. Kłamałam. <laughs> To nie tak, że kłamałam, ale po prostu poszłam, poszłam na zakupy do Magnolii i jakoś tak, tak wyszło. Więc poszłam do naszego dobrego polskiego Inglota i mm, znalazłam ten róż. To jest róż pięćdziesiąt jeden, kolor pięćdziesiąt jeden, róż do policzków i powiem szczerze, można nim sobie zrobić krzywdę. Ostrzegam, niedługo też zobaczycie y, filmik, gdzie <laughs> taką krzywdę sobie robię, ale nic więcej nie zdradzę. Tutaj mamy super pigmentację. E, już Wam pokazuję na ręce, jak on wygląda. O, jest bardzo, bardzo mocny. E, chciałam też coś bardziej pomarańczowego, oczywiście zostałam z różem, chociaż też uważam, że ma taką lekką nutę pomarańczu w sobie, leciutką. Także mm, polecam. I e, koszt około chyba trzydzieści złotych. Aha, i kiedy kupowałam właśnie ten róż, yy, nakładałam na twarz i od razu moje wszystkie naczynka wyskakiwały i w ogóle nawet nie mogłam zobaczyć, jaki mam kolor e, tego różu, jak wygląda na mojej twarzy, e, bo, bo byłam cała czerwona. E, I pani zaproponowała, że najpierw nałożymy podkład i potem e, od razu na ten podkład róż. Właśnie pani mi nałożyła podkład w Inglocie pod ten róż i, i byłam tak zadowolona, że powiedziałam, że od razu biorę jedno i drugie i teraz mamy Inglot H D Perfect Cover Up Foundation i tutaj mamy kolor siedemdziesiąt jeden. Hipoalergiczny to jest ich nowy produkt, tak przynajmniej mi pani powiedziała, że to jest nowa lina, linia do cery mieszanej i faktycznie mam go teraz na twarzy, wygląda bardzo naturalnie i szczerze mówiąc, odkąd zaczęłam go stosować, mam bardzo dużo komplementów, że mam bardzo ładną cerę. Dzięki za oglądanie, także do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!